Witajcie, dzisiaj mamy przyjemność gościć przedstawiciela marki UNIVET. Witam serdecznie, Szymon Kulpa.
Artur Szukta, bardzo mi miło.
Panie Arturze, na początek miałbym kilka pytań właśnie, od jak dawna pan działa w branży, ile lat w Uniwecie, jak to wygląda?
Oj, śmiem twierdzić, że jestem jednym z dinozaurów w branży. Działam ponad 35 lat. Głównie i cały czas po stronie sprzedażowej. Z dosyć dobrym i bogatym doświadczeniem w różnych firmach. Od prowadzenia mojej własnej firmy dystrybucyjnej przez pełnienie różnych funkcji u dużych i największych światowych producentów. Między innymi byłem dyrektorem sprzedaży w Bakudalos, obecnie Honeywell. Prowadziłem sprzedaż Synchtrema na samym początku ich obecności w Polsce. Od 13 lat jestem związany z Univetem, niedużą, rodzinną firmą zlokalizowaną we Włoszech.
13 lat to całkiem sporo i na pewno to jest kawał doświadczenia, co się przekuwa właśnie na rezultaty, efekty. Może jeszcze tak, jak ta branża się zmieniła na przestrzeni może lat? Po skrócie, co jest teraz ważne dla klientów albo co było kiedyś, jak to wygląda?
Ci, którzy pamiętają, wspominają pewnie z rozrzewnieniem znak B, czyli niegdysiejszy polski odpowiednik obecnych norm, które powodują, że jesteśmy w stanie sprzedawać środki ochrony indywidualnej, które są obwarowane całym szeregiem bardzo restrykcyjnych przepisów, które de facto mają gwarantować ich użytkownikom bezpieczeństwo w miejscu pracy.
Mhm. Okej, może tak przejdźmy jeszcze do technologii, które UNIVET ma autorskie rozwiązania, przynajmniej tak się nazywają, jak właśnie SoftPad. Mamy tutaj właśnie modele 5X7, 5X8 i 5X1. Coś o tej technologii, o tej funkcji, z czym to się je? O.
To była próba znalezienia rozwiązania na problem, który dręczy wszystkich producentów ochron wzroku, a mianowicie niesamowicie dużej różnorodności kształtów twarzy, twarzoczaszki i głowy. Próba zrobienia jednego produktu, który będzie równie dobrze leżał zarówno na bardzo szczupłej i drobnej twarzy, jak i na bardzo dużej i płaskiej twarzy, jest od zawsze, od początku branży optycznej głównym problemem.
Mhm.
SoftPad to autorska, opatentowana technologia, która powoduje, że poza ogólnymi parametrami kształtu i wielkości dopasowanymi do naszego typoszeregu nordycko-europejskiego kształtu twarzy,
Mhm.
Końcówki zauszników są dodatkowo elastyczne i potrafią w postaci z angielska tiltu, czyli takiego wahnięcia, dodatkowo, takiego delikatnego obrotu, dodatkowo zmienić swój kąt przylegania do skroni, powodując tym samym znacznie mniejsze napięcie i uciski, które podczas noszenia mogą występować i występują w każdych okularach.
Obrotu może takiego. Mhm.
Ten system powoduje, że główny nacisk przenoszony jest przez płaskie końcówki zauszników, dzięki czemu na nosie, który najbardziej cierpi przy używaniu każdego środka ochrony wzroku, na nosie redukujemy ten nacisk kilkukrotnie.
Czyli to też było jakby odpowiedzią na moje drugie pytanie, właśnie czym się jakby charakteryzują względem podstawowych, standardowych rozwiązań, czyli standardowych ramek, więc już wiemy, że to jest lepsze dopasowanie do kształtu czaszki, tak, głowy, przez co wpływa na komfort noszenia.
Z naszymi okularami z całą pewnością możecie zapomnieć o odciśniętym na nosie kształcie nanoska, który powodowany jest przez standardowe rozwiązanie.
Tak, jest regulowany, tak, on się też tam dopasowuje. Okej, tu mamy takie pytanie też może gdzieś nasunięte od klientów. Które okulary będą lepsze? Te, które trzymają się stricte na głowie czy na uszach?
Trudne. Najlepsze będą te, których punkty nacisku są różnorodne, jest ich wiele i nie skupiają się w jednym miejscu.
Czyli równomiernie rozłożone.
Czyli okulary, które całym swoim ciężarem, może niewielkim, ale jednak noszonym przez wiele, wiele godzin, będą uciskały nos, spowodują znaczny ślad i widoczne zmęczenie ich używaniem. Okulary, które zacisną nam swoje zauszniki na skroniach, po dłuższym używaniu spowodują również dyskomfort i ból. Także równomierne rozłożenie tego nacisku. Szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że również jednym z celów większości z producentów jest zmniejszenie wagi. Nie mamy już okularów z soczewkami ze szkła mineralnego ważących 20-25 deko, czyli 250 gramów. W tej chwili najlżejsze okulary produkowane przez Univeta ważą poniżej 20 gramów. Jest to praktycznie niezauważalne podczas noszenia.
Tak, to jest niewielka waga w porównaniu do tych uprzednio stosowanych kiedyś właśnie z szklanych soczewek. Okej, może idąc dalej, kolejną technologią, którą jakby tutaj UNIVET nazywa Vanguard, czyli technologia powłok Vanguard Plus i Vanguard Ultra, tak?
Co to jest za technologia? Niech mi pan coś powie.
To są kolejne technologie rozwijające i poprawiające parametry okularów najbardziej dokuczliwe dla użytkowników. Czyli po pierwsze możliwość porysowania powierzchni soczewek, która skutkuje tym, że widoczność i komfort używania na tyle się zmniejsza, że trzeba całe okulary wymienić. Druga cecha, która bardzo często minimalizuje możliwość używania okularów, to zaparowywanie soczewek. Środowisko pracy bardzo często to jest wysoka wilgotność, różne i bardzo duże różnice temperatur, które powodują kondensację i zamgławianie soczewek. Vanguard to są technologie, najnowsze technologie pokryć stosowane w celu uzyskania zwiększonej twardości powierzchni soczewek oraz uniknięcia efektu kondensacji, czyli zamgławienia lub zamglenia, zaparowania soczewek.
Zaparowania. Mhm.
Nasze technologie są na tyle zaawansowane, że w stosunku do wymogów normatywnych, które ściśle precyzują, o których okularach można powiedzieć, że są przeciwzarysowaniowe czy utwardzone oraz nieparujące, nasze technologie od 3 do 8 razy przekraczają wymogi normatywne.
No właśnie chciałem do tego zmierzać. Czy właśnie one są lepsze, czy gorsze od KN? Ale są lepsze.
KN jest takim minimalnym poziomem, od którego my zaczęliśmy, żeby uzyskać parametry znacznie je przewyższające. Dla przykładu, norma opisująca brak zaparowania soczewek
N. Mhm.
jest uznawana za osiągniętą, o ile soczewka nie zaparuje w przeciągu minimum 8 sekund. Technologia Vanguard gwarantuje osiągnięcie braku zaparowania bez żadnego limitu czasowego. Nasze soczewki nigdy nie zaparują. Jeżeli chodzi o pokrycia przeciw zarysowaniom, czyli utwardzające, są one już w tej chwili na tyle zaawansowane, że możemy również osiągnąć dodatkowe efekty, jak na przykład utrudnione wniknięcie i wtopienie się cząsteczek przy szlifowaniu metali bądź materiałów, co jest bardzo częstym problemem.
Mhm.
Możemy również polecić je.
Czyli bardziej się odbiją, tak?
Tak, one w większości się odbiją. Oczywiście przy dużych temperaturach i dużych cząsteczkach nie ma w tej chwili na świecie rozwiązania, które pozwoliłoby tego uniknąć. Natomiast stopień zniszczenia okularów przy takich procesach uległ znacznemu zmniejszeniu.
Mhm. W których modelach na przykład z tych tu widocznych możemy właśnie spotkać jedną i drugą powłokę? Jakby pan gdzieś wskazał.
Jeżeli chodzi o Univeta, specjalnie wydzieliliśmy tak zwaną generację X, czyli modele, które w swoich numerach kodowych mają literkę X.
To są wszystkie modele z najbardziej zaawansowanymi technologiami zauszników oraz pokryć. Dodatkowo wprowadziliśmy te technologie również w naszych najlepszych i najlepiej sprzedających się goglach. Swoją drogą jest to model gogli, który przestrzeń na nosie ma na tyle szeroką, że bezproblemowo można używać tego typu gogli z półmaseczkami filtrującymi.
I tutaj mamy właśnie fajne połączenie z maską.
A to jest jakby dodatkowa osłona, również znana szczególnie dla tych, którzy operują w środowiskach znacznie zagrożonych cząsteczkami o wysokiej prędkości i wysokiej energii, chroniąca dodatkowo poza oczami również twarz, nos, policzki i podbródek.
Tak. Mhm.
Żeby było ciekawie, również najnowsze wersje i najwyższe, technologicznie najbardziej zaawansowane wersje zastosowaliśmy w naszym modelu 506U. Tutaj w bardzo rozsądnej cenie oferujemy najbardziej zaawansowane pokrycia dostępne na rynku.
Wersja z uszczelką. To jeszcze odnośnie technologii. Ostatnio się słyszy o wprowadzonym projekcie przez UNIVET Vision AR, <laughs> czyli o rozszerzonej rzeczywistości. Coś mógłby Pan opowiedzieć, przybliżyć z tym projektem, jak to funkcjonuje, czy gdzieś już to może funkcjonuje, albo w jakich zawodach może się to sprawdza, jaki jest potencjalny klient, czy rynek na to?
Sam projekt powstał we współpracy z firmą Sony. Jest to licencjonowana współpraca, w której Sony jest dostawcą przeziernych, holograficznych monitorów używanych w naszym sprzęcie. Natomiast UNIVET jest dostawcą konceptu i osprzętu do wykorzystania w warunkach przemysłowych. Nie mamy tutaj tego modelu, ale bazuje on z grubsza na założeniach modelu 6X3, gdzie model dodatkowo wyposażony jest w szynę danych, do której można dopiąć różnego rodzaju czytniki i czujniki, od kamer przez czynniki barkodów i różnego rodzaju elementów komunikujących się z otoczeniem.
No nie mamy niestety.
Natomiast wewnątrz umieszczony jest przezierny, holograficzny wyświetlacz, na którym użytkownik w pełni obserwując otaczające środowisko, uzyskuje dodatkowe informacje wyświetlane na tym przezierniku, które sprawiają wrażenie, jakby były dołożone do obrazu rzeczywistości, który go otacza. Ta technologia różni się troszkę od virtual reality, czyli rzeczywistości wirtualnej znanej z gier czy z gogli używanych przez zapalonych graczy, ponieważ tutaj nie tworzymy sztucznego środowiska, natomiast do rzeczywistego otoczenia dodajemy kluczowe informacje, które mogą usprawnić albo polepszyć pracę i efektywność tej pracy poszczególnych pracowników.
I w żaden sposób nam nie wpływa na wizję otoczenia i środowiska.
Nie, absolutnie. Nie ma tutaj żadnych przeszkód.
Mhm.
Jakby dodatkowe informacje są poprzez ten holograficzny, przezierny wizjer nakładane na standardowy obraz widziany przez użytkownika.
Mhm.
Zakres użytkowania.
Jakie branże, czy
Powiedzmy, że jest to projekt, który jest nadal w fazie rozwojowej od 3 lat, natomiast od 1,5 roku ma już swoje praktyczne zastosowania.
rozwojowej?
To między innymi uwolnienie drugiej ręki operatora w magazynie, funkcję notesu i przeglądania zamówienia, sprawdzania, które pozycje gdzie się znajdują, ile ich trzeba spakować czy zapakować i potwierdzania, są przejęte przez system podłączony z komputerem.
Czy skanowanie?
W tym momencie pracownik nie tylko jest weryfikowany, czy prawidłowe zamówienie realizuje z odpowiednich elementów, ale również przez system i oprogramowanie może być kierowany do konkretnych półek, konkretnych lokacji, w których dany produkt czy element zamówienia się znajduje. My mówimy o pracowniku, który dzięki temu uwalnia obie swoje ręce, jest sprawniejszy, efektywniejszy i szybciej może to i bezbłędnie wykonać.
Czyli odblokowujemy potencjał, że tak powiem, pracownika tutaj.
Z drugiej strony mamy centralne, bardzo precyzyjne, korygowane zamówienie, bo nie tylko wiemy, że prawidłowo zostało skompletowane, to również system wizyjny potrafi zweryfikować, czy nie nastąpił błąd w kompletacji, czy wszystkie elementy są zgodne.
Wszystko na bieżąco.
Tak. Innym elementem możliwym do zastosowania, chociaż to są jeszcze na razie systemy pilotażowe, to jest na przykład skomplikowane procesy montażowe, w których do tej pory zatrudniani byli wysokiej klasy specjaliści, którzy byli w stanie prawidłowo reagować na sytuację awarii. Zastąpiliśmy to pojedynczą osobą o takiej wysokiej specjalizacji, najdroższej z reguły, jeżeli chodzi o wykorzystanie w firmach, którą na przykład na fermach wiatrowych, na elektrownię wiatrową w celu remontu bądź naprawy uszkodzenia nie jest wysyłany wysoko wyspecjalizowany specjalista, inżynier. Ten siedzi u siebie na swoim stanowisku pracy i jest w stanie zdalnie kontrolować, nadzorować i wspierać kilkudziesięciu techników, którzy posługując się goglami z rozszerzoną rzeczywistością, prowadzeni za rękę przez system komputerowy, Potrafią wykonać dokładnie te same wysoce wyspecjalizowane i zaawansowane technologicznie czynności bez angażowania bardzo drogich specjalistów.
I nie popełniając błędu przy tym.
Oczywiście, z pełną weryfikacją.
Świetne. No, ciekaw jestem bardzo, jak to się dalej potoczy, jak się ta technologia rozwinie. I jest to na pewno postępujące i pewnie w przyszłości wszystkie zawody świata będą już obsługiwane właśnie w ten sposób.
Firma UNIVET również ma taką nadzieję, ponieważ utworzyła oddzielny podmiot UNIVET Vision AR właśnie w celu realizacji tego projektu.
Okej. Dobra, myślę, że to by było na tyle. W takim razie, panie Arturze, ślicznie dziękuję za wizytę, możliwość rozmowy i tego krótkiego wywiadu.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję.